Wiedziałam, że on nie jest.
Hejka.
Dobry wieczór. Co tam?
Ale wszystko w porządku. Trochę nudy, ale w porządku. A u ciebie?
A, u mnie to tak w sumie średnio. No
O, a czemu to?
A życie mi się tak jakoś, wiesz, średnio wiedzie.
Rozumiem, rozumiem.
Ej, mam prośbę do was małą. Malutką prośbę do was wszystkich tutaj na OME. Yy, mógłbym sobie skoczyć zrobić drinecz, drineczka? Bo mam lekką pipkę, a za dużo ludzi tu się skipuje, a wy nie możecie się skipnąć, jak ja chcę iść na drinka.
Spoko.
Ale ja nie jestem fejkiem.
Yy, okej.
Nie, serio. Serio, nie.
Ja pierd...
Serio, serio mówię. Nie skipujcie się, proszę.
Ale się obsrałam. Dobrze, nie skipnę, okej.
No. Słyszysz, słyszysz, Beniu, nie skipuj.
Ja mam pytanie.
Ja tu jestem. No, ja idę sobie drineczka nalać. Może być? Nie, nie skipujcie się. Okej?
Dobra.
Trzy minuty.
O, co się dzieje?
Trzy.
Chwila, kurwa, co się dzieje?
Ty co za ziomek?
Trzy minuty. Nie skipujcie się, bo to jest dla mnie cholernie ważne.
Dobra, trzy minuty.
To jest sprawa życia i śmierci.
Nie skipnę, pod Bogiem.
No dobra, nie skipnę jej byczku, ale tak trochę mnie zaskoczyłeś. Dobra. No to konwersujmy, żeby tam chłopak, chłop nie był zły, nie? I to...
Dobra, co się dzieje?
Ja nie wiem, ale ok. W sensie na początku pomyślałem, że to po prostu jakiś twój ziomek za kamery mówi, a ja takie, dobra, chuj. <laughs> Nie będę mówić, bo uzna, że jestem pierdolnięty. A tu...
Ale kurwa, jest, jest kurwa pięć. Dobra, co u ciebie? Jeszcze raz zapytam, kurwa. Ja pierdolę, nie.
Te, teraz, teraz jest zaskakująco, kurwa, dobrze, ci powiem w tej grze.
Ej, normalnie jestem w szoku, nie? Dzięki, dzięki, że się nie skipnęliście, bo tutaj, kurwa, już chyba piątych ludzi tak pytam, bo chciałem mieć drineczkę i każdy się, kurwa, skipuje.
No widzisz, my jesteśmy zajebiste i się nie skipnęłyśmy. Ja pierdolę.
No, dobra, byczko, powiedz, jak ty to zrobiłeś?
No. Ale, aha, że tutaj ten, tego.
No.
A wiesz, wstydzę się, jestem wstydliwy chłopak, nie mogę zdradzać tutaj sekretów. Byniu.
A jesteś wstydliwy chłopak, dlatego wbijasz się komuś na rozmowę i po prostu podsłuchujesz?
Tak, tak, dokładnie. Tak, po, podsłuchuję sobie, tak, tak.
Czy jak?
Jestem nieśmiały.
E, spoko, kumam. Nie, to git. To git, to git.
Nie no, masz poradnik. U mnie na kanale masz poradnik, jak to zrobić.
Spoko.
Nie, co się kurwa dzieje?
Nie, serio mówię. Serio mówię, masz, u mnie, u mnie na YouTubie masz poradnik, jak takie coś zrobić.
A jak się twój YouTube nazywa?
Wpisz sobie Prowax. Powinno mnie znaleźć. Ale musisz znaleźć transmisję na żywo, nie? Prowax. I to jest mój kanał.
Czekaj, to już sprawdzę.
Weź, wpisz i zobacz, czy wyskoczy ci Prowax.
A to ty, kolego, też jesteś... Ja myślałam, że się znacie. Ja pierdolę.
Nie, nie. Nie, my się nie znamy.
Co się dzieje, kurwa? Okej, dobra, to przepraszam, że tak przeklinam, ale jestem po prostu w wielkim szoku.
No tak, tak by to wychodziło.
Jest Prowax jakiś i tutaj... Co? The fuck?
Jest transmisja na żywo?
No jest, Bartas Live.
No to jest mój kanał.
No, dobra, i widzę siebie.
Na nim, na nim jest, na nim jest ten, na nim jest poradnik.
No spoko.
A ty z chłopakiem siedzisz tutaj czy
Siema.
Siema.
z kim?
Co tam u was?
Jak tam?
Dobrze.
<laughs> Jak tam?
Dobrze, a tam?
Ej, z chłopakiem siedzisz?
Nie, to nie jest mój chłopak.
No, swoje stare, spotykam się z nimi, tak mi zostało.
Nie, nie, ej, nie bądź wulgarny, bo ja się tylko grzecznie pytam, tak? Nie wtrącaj, nie wpierdalaj mi się w rozmowę, tak?
Co jest? Co jest? Co jest?
Ej, to jest... Ty, jakby się ty wjebał komuś na tym, nie?
O kurde.
Co jest?
Co jest?
Co, co? Co mówisz?
Co jest?
Ciekawie, nie? Powiem ci, że teraz...
Co jest kurwa grane, ty?
No, ciekawie jest.
Co jest?
Halo?
Generalnie dużo, dużo wódki wypiłem, jak ja zawsze dużo wódki wypiję, to, to mnie łączy z jakimiś dziwnymi osobami na Omenie. Nie wiem, co jest.
No kurde, się nie dziwię, ja jak zajaram tak mam, kurde.
Ej, kurwa, żeś ty
Ale...
Nie, ja tylko dużo piję.
mi bani, nie?
Ale... Ale czekaj, czekaj, bo tu jest jakiś gościu i on się zmienia z wami ekranem i czy wy go słyszycie, co on
No co ty, wódki, wódki nie możesz pić, pamiętaj.
Oni mnie też widzą, oni mnie też widzą.
mówi? Co jest?
<laughs> A co, nie śmieszy cię to?
Co jest grane, kurwa?
Ej, ale kursor wyskakuje, nie?
Mnie.
U niej. Kursor myszki był, nie?
No. No.
<laughs>
No właśnie, to jest... Nie wiem, czemu tak jest.
Kurwa, jak to działa?
Ty, ale jak ty to robisz?
No.
Co jest?
Jak to działa? Bo to jest pytanie.
Ej, ej, a ty zgadłaś, a kolegi zapytam. Ej, po wodzie pływa, kaczka się nazywa. Podpowiedź, to nie bóbr.
Nie wiem, wyjebane to mam.
Bardzo proste.
Łabędź? Łabędź?
Prawie dobrze.
Bóbr.
Jak? Jak?
Odpowiedź to bóbr.
Ej, a, wie, a wiecie, dlaczego Hitler się zastrzelił?
Czemu?
Bo dostał rachunek za gaz.
O kurwa. <laughs>
Rodzina.
Ej, ale tak niezręcznie się zrobiło, tak we trójkę, nie?
Mhm.
Tak, też tak uważam.
W sumie, w sumie to w szóstkę.
Jaką
Ale my jesteśmy w czwórkę.
Aha.
No, w sumie to, w sumie to w
piątkę?
W sumie w piątkę.
szóstkę.
Jeszcze syn.
O kurde. Ej, ale fajny piesio.
Siedmiu. No to w siedmiu w sumie.
No, zajebisty pitbull.
Jakby ci doskoczył kurwa do szyi, to by cię rozjebał.
Fajny piesio.
Tak o.
Ale musiał, musiałbym je znaleźć, bo mnie ciężko znaleźć. Ja między osobami jestem na ome.
No, ogólnie zdaję sobie, zdaję sobie z tego sprawę, bo się pojawiasz i znikasz, kiedy chcesz.
Tak to mnie ciężko znaleźć. Tak, dokładnie, dokładnie. Dobra.
Ej, dobra, ale ja mam ważne pytanie.
Ej, Byniu, pytaj mnie, pytaj, pytaj.
Jak to robisz?
Pytaj mnie.
Co ty dalej, ty dalej zostałeś? Co jest?
No a jak? No przecież ja zostanę z tobą już do końca.
Co jest? O kurwa. Siema. Dobrze, a tam?
Ej, skipnęły się, nie?
Kiedy to Cynthia odpisze, no?
Siema.
Ale co, o co tu chodzi?
Nie.
Siema. Ale to jest popierdolone wszystko.
Co jest dwóch na...
Nie. Nie. Co jest? Kurwa. Ale jak ty to robisz, że ty tak się przejawiasz przez ekrany?
Ale jak? No ja mogę sobie wybierać. Mogę być tu, mogę być u ciebie, zobacz.
O, mój stary na kamerze u niego.
No.
Zhakowany komputer masz.
Ja mogę się przełączać.
Ale jak ty to robisz?
Mój stary na kamerze u niego.
Co jest?
O, siema.
Nie.
Co tam u ciebie?
Skipnąłem.
Kurwo. Siema. Siema.
Jakie brwi!
Wiem. A, no wykurwa. Siema.
Nie! Kurwa!
Siema.
Ej, spotkałeś już Alberta?
Czekaj, muszę Bona puścić. Kurwa. O, dobra. Jest okej.
Ale fajny bind.
Ta, beat? A chcesz się wystraszyć?
Ten. Spotkałeś już Alberta?
Jakiego Alberta? Siema. Siema. Ja czapę założę. Bo one mnie skipują, kurwy.
Ale masz krzaki na brwiach.
Dlatego zakładam czapę. Siema.
Hej.
Siema. Podasz Instagrama?
Co to było?
To nie ja jak coś. Uwierz, to nie ja. Podaj Instagrama, proszę.
Nie! Kurwa!
To nie ja. To nie ja jestem. Przysięgam.
No i zawiesiła się.
No podaj, proszę.
No jest tam na kanale.
Masz. Jesteś zajebisty. Bo ja siedzę z ziomkiem na Discordzie i on mówi, dobra, zróbmy tak jak ten Aries. Tylko że Aries na tym w chuj wyświetleń robi generalnie.
Co jest kurwa?
Ty trochę mniej.
No, ja mało mam.
Cześć. Widzę, że, że z was dorodnie łasice. Ale zabawne, ale zabawne te...
Zabawne to było, zabawne. Ej, on jakiś sztywny taki, nie? Ten typek. Co?
Co to było? Nie włączajcie tego już. Nie róbcie tak. Przestańcie.
Coś się zawiesiło.
Dziewczyny.
Prowax jest moim pasterzem. Daje mi dziś siłę. Mogę tak trollować całą noc, bo obdarzył mnie siłą. Skipnął się typek, nie? Czajcie to?
Hej. Hej. Co tam?
Właśnie usłyszałam, że jestem podobna do Marcysi.
Nie jesteś.
Co to było?
No kurczę.
No kurczę, no.
Hello.
Siema, ej, widziałeś tu może jakiegoś dziadka?
Mm, czekaj, mój dziadek jest tam za ścianą.
Hello, hello!
Kurwa. Ogólnie to wiesz, mi zginął dziadek, nie? I kurwa nie mogę go znaleźć, a podobno jest na ome.
U mnie tutaj
Jestem, jestem tu, jestem, cały czas patrzę.
O kurwa, ty, to już go znalazłem.
To gituwa.
Zajebiście. Kurwa się nie chowaj.
jest zajebiście.
Dziadek, no co ty?
Ale serio tego, ile dziadek ma lat? Tak serio. Ile dziadek ma lat?
Kurwa, zlagowało się coś.
Nic się nie zlagowało. Ile dziadek ma lat? Serio pytam.
Co jest?
Pytam cię, ile dziadek ma lat.
Nie mam pojęcia, powiem ci.
Cześć. Kurwa. Jo. Kurwa, nie skipuj. Nie skipuj!
No nie, to nie drzyj się, nie, drzyj, nie drzyj się, kurwa mać, bo, bo głowa
Nie! Nie! Skipuj!
Kurde ty.
mnie boli.
Dobra, przepraszam.
Byniu, Byniu, nie jesteś...
No, cześć, nie wiem po co kolega mówi, czy się nie dar.
Dobra, weź wybacz.
Byniu, nie jesteś sam na tym ome, Byniu, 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 nie jesteś sam tutaj.
Wy, wy, wybacz ten pierwszy?
Aha, no.
No dobra, weź wybacz ten pierwszy.
Ej, gadaj z nim, bo ja niego nie czaję.
Ostatni.
A widziałem twój film, a widziałem jego filmik.
To weź, weź wybacz ten pierwszy.
Czekaj, no dobra. Co tam u ciebie?
Ej, Bynie, idę sobie nalać drinka. Idę
Dobra, dobra.
Ja też, ja, ja mam
nalać tego drinka, bo chce mi się pić.
więc po ko. Ej, co, nagrywacie czy coś, czy coś? By nie?
No nic, nie nagrywam, ale twój kolega nagrywa na YouTube'a.
Ja go nie znam, jaki mój kolega.
Mój?
W, w sensie.
Jak, jak
Przecież ja go nie znam, ty, ty, ej, ja go nie znam w ogóle.
Ta?
Czaisz? No nie znam go.
Nie znasz go?
Nie.
Ty z kim ja gadam?
No ze mną gadasz.
Z kim?
No czekaj, no zaraz ci pokażę z kim.
Siema.
No Byniu, ze mną gadasz, Byniu, ja tu cały czas jestem.
Co jest ty? Co jest?
Ej, zawiesiło się znowu.
Źle odpowiedzieliśmy.
Siema. Ham, siema, halo.
Skipnęły cię, to nie ja skipowałem.
Nikt mnie nie lubi. Siema. Widzisz, nie lubią mnie. Siema. Siemano. Co tam u was?
Jeszcze raz?
Co tam u was, byczki?
U nas jest bardzo elegancko, a u ciebie?
Bardzo dobrze jest. Ocenicie nutę?
No.
Dobra, to masz. Sorry, ty, bąka puściłem.
To zabawnie.
Sorry. Ale wali ty, takiego bąka puściłem.
Yeah, nice and slow. Oh yeah.
Sorry. To u mnie.
Mogłeś powiedzieć, że to twoja mama. <laughs> Nie, bez obrazy, bez obrazy.
Nie no, spoko.
Z nami trwać. Jesteś przewodnikiem nam do wieczności bram. Tam przygarniasz nas do siebie.
Ej, on kole... Ale ten czepał konia, nie? Ja pierdolę. Czy Analne?
Co się dzieje?
Siostrami analnymi nas nazywają. Nasz zakon powstał dawno, dawno temu. Siedziby zakonu są w całej Polsce. Przeoryszą Bydgoskiego jest siostra Maria Carmen.
Co jest?
Co, co, co?
Ej, c- Ja z tobą gadam, a ty skipujesz następne osoby.
Nie, ja u siebie skipuję. Jak? Ja gadam normalnie. Nie wiem, co ty przyczepiłeś. Masz do mnie jakąś pretensję?
Chuj, idź. Właśnie.
Dole święty Mikołaj, kurwa.
To był święty Mikołaj, naprawdę. Czaisz? To był święty Mikołaj.
Bez kitu, Ej, bez kitu, ej, bez kitu, ej, bez kitu, o kurwa, o kurwa.
Bez kitu. Ej, Byniu, Byniu.
Ej, tylko masz problem, bo jak to puszczasz, to masz y, straszne klatki, w sensie...
Nie, one no, normalnie działają. Cześć dziewczyny.
Dokładnie.
Zwyczajnie działają.
Zwyczajnie.
Co to za cipcie? A, bo mnie widać, czy ciebie widać?
Nie widać i ciebie widać. O, skipnęły się.
O kurwa.
Ej, Naruciak wyskoczy zaraz, naru... Kurwa, Naruciak to był.
Ej, ale ja myślałem, że ten, że, że mnie kurwa nie widać. O kurwa, o kurwa. Wej, w waperzy, w waperzy.
Ja też lubię sobie zapolić.
A ty to robisz przez O B S-a, czy nie?
Nie.
A przez co robisz?
O B S-em streamuję.
No ale przez co włączasz moją kamerkę i twoją jednocześnie?
Cześć. To musisz taki sam sobie tam opa. Ej, znowu ta dziewczyna, nie? Znowu ją trafiłem.
Co wy ode mnie chcecie?
No nic od ciebie nie chcę, to przy, przypadkowo, ej.
Czarnuch.
Nie, serio, ona, ja już na nią dzisiaj trafiam, nie wiem, z szósty, siódmy raz.
Serio?
No.
Jo pierdolę. A ona mnie widzi? Widzi mnie?
No spytaj się, bo ja nie wiem, ja już sam nie wiem.
Ej, a widzisz mnie? Widzisz mnie? Halo? Ale mnie, wi- mnie widzisz? Mnie? Mnie?
No ja tak obok, tak.
No to po powiedz mu, jakie ma podświetlenie u góry w pokoju. To będzie, to uwierzy.
Czerwone.
Ja pierdolę.
Ej, Johnny Bravo, śpisz?
Dobra. Yy.
Johnny Bravo. Johnny Bravo mi poszedł spać, nie?
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Ej, ja chcę z wami gadać. Ja chcę z wami rozmawiać. Słyszycie?
Co to było?
Ja chcę z wami rozmawiać. Nie skipuj mnie. Ja chcę z tobą rozmawiać.
Ale...
Jezu.
Ale mordo... Ej, słyszycie mnie?
Dziewczyny, nie skipujcie. Ja chcę porozmawiać z wami.
Boże.
Nie, skip, nie skipujcie go. Nie skip... Ej, skipnęły cię, nie? Ja pierdolę, czemu one cię skipnęły?
To jakiś trójkąt.
Ja pierdolę.
Skąd ty wiesz, że, że, że mnie skipuje ktoś?
No widzę przecież, że cię skipują, ej, Byniu.
A skąd ty w ogóle?
Ej, kurwa, gdzie ty jesteś?
Byniu, Tu jestem, tu jest, pijany jestem, sorry za moje zachowanie. Sorry.
Co jest, kurwa?
A, dobra, czaję, ale dobry troll.
Sorry, Byniu.
Skumałem, o co chodzi teraz, bo to on nie jest ciągle.
Ej, ja jestem tu cały czas.
Dobra, dobra, ej, dobry ten troll jest.
Znaczy, jaki troll? Przecież oni są prawdziwi.
Nie no, bo jak, jak, jak ktoś nie ogarnia, jak to działa, to...
Ale ona jest prawdziwa, ta dziewczyna. Spytaj jej się coś. Spytaj się.
Siema.
Spyt... Zaraz go znajdziesz.
Siema. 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 Znaczy, nie, poczekaj. Siema, powiedz coś szybko.
Ja jestem.
Ej, hej. No wiem, słyszę cię.
Czekaj, tego skipnę, bo ten nie będzie gadał.
<laughs> Ten nie będzie. Hej, siema.
Nie, to nie tak się nie da.
Nie, to jest troll.
To nie jest troll. Cześć, dziew... cześć, cześć, jak masz na imię?
Jaki troll?
To nie jest troll.
To jest kurwa.
Co jest kurwa? My gadamy tu w trzy osoby teraz.
Ej, bo oni myślą, że ty nie jesteś prawdziwa. Oni myślą, że ty jesteś sztuczna, wirtualna, czaisz?
Bo jestem. Jestem robotem.
No, ona jest robotem.
Nie, nie o to, nie o to chodzi, tylko że gadam z typem, nagle mi się przełączyła kamera i rozmawiam z tobą i z nim. Mówiłem, że to jest troll.
Nie.
Ty poczekaj.
To nie jest troll, no on przecież ona jest prawdziwa. Była.
To dobra, właśnie mu się zepsuł ten, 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 no ta osoba, co mówiła, nie?
Cześć, kolego.
Cześć, co robicie?
Jak masz na imię?
Michał.
O chuj! Co jest do kurwy nędzy?
Jak to się dzieje? Tłumaczcie nam to.
Nie wiem.
Skipnęli się. Kurde, taka fajna zabawa była.